Dzień dobry, elektromagnesiki nadprzewodnikowe. Dziś rozwiążemy sobie zadanie dwanaście kropka jeden, znane również jako wędkowanie ze starym. Zacznijmy od rozrysowania sobie układu współrzędnych, w którym umieścimy nasze postacie. Ok, i teraz tak, początek naszego układu współrzędnych umieściłem na rufie, gdzie siedzi stary. Natomiast um, drugą część łódki umieściłem w punkcie dwa przecinek cztery metra, mm, zgodnie z tym, co mamy podane w poleceniu, tak? To jest po prostu jej długość. Jeśli ona zaczyna się w punkcie zerowym, to kończy się dwa i cztery dziesiąte metra dalej, jeśli tyle właśnie mierzy. No i z położeniem środka masy jest trochę jak z wagą szalkową. Im cięższy obiekt umieścisz na jednym z końców naszego układu, tym bardziej ten środek będzie przechylał się w tę stronę. A dokładny wzór, który podyktuje nam położenie tego środka, e, wygląda w sumie trochę jak średnia ważona, gdzie rolę wag pełnią masy. No i zgodnie z naszymi oczekiwaniami, mm, ten środek będzie się znajdował po prostu bliżej ojca.